Witam, witam. I zwracamy się teraz do pana marszałka Hołowni. Kiedy skończy się robienie z policji ochrony dla małego dziada, starego dziada z Mickiewicza. Ochrona policji. Teraz wam powiem tak, szesnastu policjantów na dobę. Każdy policjant niech zarabia, niech zarabia miesięcznie około pięciu tysięcy złotych. Około pięciu tysięcy złotych, więc przeliczmy sobie szesnastu policjantów na dobę. Po pięć tysięcy złotych miesięcznie. Ile jest miesięcy w ciągu ośmiu lat? Przeliczmy teraz radiowozy, amortyzację sprzętu. Nieraz było zatrudnionych tu więcej, więcej policjantów, więc panie Hołownia, barierki spod Sejmu poszły się jebać, więc może teraz weźmiemy się za, za to gówno pisowskie kurwa dziadostwo. I jeszcze jedna, jeszcze jedna fajna informacja. I tutaj mamy następne, następne wydatki, na które łoży podatnik, a więc jebany toj-toj. Stoi tu od ośmiu lat, zmienia tylko miejsce zamieszkania. Raz stoi za przystankiem, potem stał tutaj. Toj-toj przeznaczony dla policjantów. Tygodniowy, najtańszy toj-toj w Warszawie, wypożyczenie na tydzień, kosztuje sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Przeliczmy sobie teraz przez osiem lat, ile jest tygodni, razy sto sześćdziesiąt osiem złotych, sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, więc wyjdzie nam następny wydatek. Z, oczywiście z kogo? No, z podatnika. Wątek fekalny musi być. Także, panie marszałku, weźcie się kurwa wreszcie za to i zróbcie porządek z tym kurestwem, które się odbywa na, za pieniądze podatnika.